Kochani, chyba jest prawdą, że i dźwięk, i obraz, światło, i my jako ludzie, jak jesteśmy razem ze sobą, to wszystko ma wpływ na to, jak my się czujemy, co myślimy, jakie mamy nastawienie do życia. I wierzę, kochani, że taka godzina jak ta, albo ten moment taki jak teraz, kiedy słońce wdziera się jako światło najmocniejsze do naszego kościoła, oświetla to centralne miejsce, oświetla tam was przy oknach i wypełnia ten kościół. Jak ten kościół jest też wypełniony dźwiękami muzyki, to wierzę, że to jest taki dobry, w cudzysłowie, podkład do tego, żeby Pan Bóg, który porusza nasze serca, mógł też uczynić nasze serca pełnymi ze względu na, na Jego Słowo i na to, do czego nas dzisiaj zaprasza. Kochani, wspomniałem na początku, że dzisiejsze święto Trzech Króli to jest uroczystość objawienia Pańskiego. To chcę na podstawie tego słowa objawienie pokazać i na czym ono polega, czym jest dla nas i jakim jest da, dla nas darem i zaproszeniem. I chcę to, kochani, zrobić, czytając tę Ewangelię i posługując się pierwszym zdaniem tej Ewangelii i ostatnim zdaniem. Pierwsze zdanie brzmi tak. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali się, gdzie jest nowonarodzony król żydowski. Oni nie byli z Izraela. Oni nie byli tubylcami, którzy oczekiwali narodzenia Mesjasza. Oni jako ci ze wschodu, tych królów, mędrców, trzech uczonych ze wschodu, oni za nimi obecny jest cały pogański świat, który w ogóle nie oczekiwał na przyjście Mesjasza. Bóg objawił im, tęgim głowom, że przyszedł Mesjasz i oni ściągnęli z zewnątrz do Jerozolimy. Tam wiemy, że najpierw spotykają króla Heroda, w nim objawia się zazdrość, nienawiść. My w sumie wiemy, że kiedy oni wrócili inną drogą, nie wrócili już do Heroda, to Herod kazał pozabijać dzieci do lat dwóch czy trzech, mając nadzieję, że wśród tych zabitych chłopców jest ten nowonarodzony król, który w oczach i w wyobraźni Heroda był dla niego zagrożeniem.
Oni przychodzą do Jezusa, oddają Mu pokłon, składają dary. I, uwaga, ostatnie zdanie z tej Ewangelii. Otrzymawszy we śnie nakaz, aby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem dokąd? Do swojego kraju. Jak ja przygotowuję się do głoszenia Słowa Bożego i w domu mam lekcjonarz, to mam taki lekcjonarz starszej daty, troszeczkę inne ma tłumaczenie. I ostatnie słowo w tej Ewangelii jest takie, że oni wrócili do swojej ojczyzny. Ten daleki świat, z którego przyszli, a potem wrócili do tego dalekiego kraju, który okazał się dla nich być ojczyzną. Kochani, dzisiejszy dzień w całym Kościele powszechnym jest dniem modlitwy i wsparcia dla misji świętych. Jak my słyszymy misję, to zasadniczo przypuszczam, że również dzieci mają taką myśl, aha, to idzie o Afrykę, o Amerykę Południową, o te biedne, dalekie kraje. I to jest prawda. I dzisiaj rzeczywiście Kościół ma taką intuicję, również my dzisiaj w Winowie. Modlimy się daleko za misję, ale te dalekie misje są nam bliskie przez naszą misjonarkę, przez naszą parafiankę Magdę. Od kilku lat w Zambii. Razem z nią w zeszłym roku, pamiętacie, w Trzech Króli była tutaj z księdzem Wojtkiem. Obok niego i obok Magdy jeszcze jest cały zastęp chyba niezliczonej liczby misjonarzy. Kochani, dobrze jest, żebyśmy dzisiaj o nich myśleli, pamiętali i tak jak kolektę będziemy zbierać, to pieniążki pójdą dla Magdy, dla tych dzieł, które ona pełni i to jest dobrze i za to dzisiaj, teraz już wam naprawdę dziękuję. I dobrze jest, że my tak myślimy, że misja to jest iść tam, gdzie nie znają Chrystusa, iść tam, gdzie jest bieda i zaradzić tej biedzie. Ale kochani, my już wszyscy wiemy i to, że ci mędrcy przyszli albo wrócili do swojej ojczyzny, pokazuje nam, że miejsce misji jest też tu, w naszej ojczyźnie. I nie myślę tu o naszej ojczyźnie w sensie Polski, tylko myślę jeszcze mniej. To jest nasz Winów. Jeszcze mniej. To jest moja rodzina. To są moi bliscy. To są ci, z którymi razem siedzę przy stole. To są ci, z którymi razem pod jednym dachem mieszkam. To są ci, z którymi razem pod jednym dachem pracuję. Kochani, to jest niesamowite. Chcę zobrazować te dalekie misje Bo my przecież mamy to doświadczenie, że tylko kilka w skali świat, świata to jest dużo, ale na przykład z naszej społeczności tylko Magda jest daleko na misjach. Ale my wszyscy mamy udział w tych wielkich misjach właśnie przez modlitwę i przez wsparcie. W imieniu wszystkich misjonarzy, w imieniu naszej misjonarki Magdy, bardzo wam, każdemu z was, za każdą zdrowaśkę, za każde dobre myśli, za każdego es em esa przez WhatsApp posłanego Magdzie, bardzo wam dziękuję. I dziękuję wam za każde finansowe wsparcie wszystkich dzieł, które Magda robi, do których Bóg ją zaprosił. Bardzo wam dziękuję. Kochani, oprócz tego wsparcia Magdy, to choćby w tym roku, ja nie będę tego czytał, ale jest to dla mnie niezwykle miłe i chcę to tylko tak pokazać na papierku, że dostaliśmy jako parafia dwa piękne podziękowania za, za pomoc misjom. Pierwsze podziękowanie to te, które wydarzyło się chyba ze dwa miesiące temu, kiedy zbieraliśmy tak zwany szlachetny złom. Trochę złota, trochę srebra. Widzicie tych mędrców ze złotem? Stary kolczyk jeden, kawałek łańcuszka. I to wszystko przeliczało się w sumie w gramy. pięćset dwanaście gramów srebrnego złomu i czternaście gram złotego złomu i pięć zegarków tarczowych i czterdzieści telefonów i osiemnaście i pół kilo dobrych monet. I jak to wszystko się zebrało, co my, że tak powiem, wyrzuciliśmy, przynieśliśmy jako resztki, zebrano prawie trzy i pół tysiąca złotych. Co z tego się wydarzyło? Pieniążki też zostały przeznaczone na budowę studni głębinowych w Czadzie i w Tanzanii. Dzięki temu niektórzy będą mieli co pić. I dzięki temu będą niektórzy dłużej żyć. Pamiętacie raz, drugi na naszym parkingu przy kościele stare lodówki, pralki i różne innego rodzaju elektrośmieci tak zwane. I czasem myślimy, co z tego w ogóle jest? Dostaliśmy piękne podziękowanie z listą, co się wydarzyło. Przeczytam tylko kraje, w których pożytek z tego jest. Zambia, Tanzania, Kamerun i Czad. Kochani, to jest nasz udział w wielkich misjach. I możliwe, że czasem jak my słyszymy to, a tam jest jakaś zbiórka, nie przywiązujemy w ogóle to do, do tego wagi. Ale czasem zdarza się, że mamy takie obudzone serce i tam dorzucimy coś, co my nazywamy śmieciem.
A Bóg z tych śmieci, posługując się ludźmi, czyni wiele dobra. Bardzo wam za te wszystkie wyrzucone na śmieci lodówki, pralki i stare telewizory, bardzo wam dziękuję. To jest nasz udział w wielkich misjach. I koni teraz te nasze małe misje. Czyli to ostatnie zdanie z tej Ewangelii, że ci mędrcy przyszli, już nie szli do Heroda, ale inną drogą wrócili do swojego domu. Ja rozumiem, że nasz dom to są naprawdę misje. Wiecie, wczoraj um, byłem taki bardzo poruszony na wieczór, kiedy czytałem pod minutką ze słowem na Facebooku ponad sto komentarzy do takiego, na taką, prosiłem w tej minutce ze słowem, jeżeli ktoś może i chce się podzielić, skąd u niego zrodziła się wiara, kto głosił mu Ewangelię i dlaczego dzisiaj jest człowiekiem wierzącym. I jak czytałem te komentarze, to byłem bardzo poruszony. Pomyślałem sobie, chcę kilka z nich, takich prostych, krótkich, przeczytać. I one znowu wszystkie, jakby wybrałem tylko te, które pokazują, że właśnie nasz dom, rodzina, mama, tato, dziadek, dziecko, koleżanka, że to jest to miejsce, gdzie Bóg chce, abyśmy dawali świadectwo wiary. Posłuchajcie tych kilku słów. Moi rodzice, szczególnie mój tato, nauczył mnie modlić się na różańcu. Tato i różaniec. Dziękuję moim rodzicom oraz babci Jadwidze. To ich pobożne, proste życie na co dzień wywarło w moim sercu miłość do Jezusa i Maryi. Wiary nauczyli mnie, pisze ktoś inny, moi rodzice, ale to moja przyjaciółka po śmierci mamy pokazała mi drogę powrotu do Pana Jezusa. Ktoś inny pisze, aż trudno w to uwierzyć, ale do Pana Jezusa przyprowadziła mnie moja córka. A ktoś inny pisze krótko, moja babcia Natalia. To dzięki niej wierzę w Boga. A ktoś inny pisze, rodzice byli niby wierzący, ale nie pamiętam, żeby mnie prowadzili w niedzielę do kościoła. Owszem, mój tato czytał mi Biblię dla dzieci, więc to właśnie on pokazał mi Pana Jezusa. Tato był pierwszym, który pokazał mi Jezusa, choć niestety nie chodził z nami do kościoła, bo należał do partii.
Straciłby stanowisko, jeździł do kościoła do innego miasta. Tego dowiedziałem się dopiero po latach. Ale on czytał mi w domu Biblię dla dzieci. Ktoś inny pisze, około siedem lat temu przed świętem zmarłych pojechałam z moim mężem na grób teścia. Stojąc przy grobie, nagle uciążliwy wiatr stał się bardzo przyjemny i wyszło słońce. Przy grobie stanęły dwie osoby. Okazało się, że to był brat mojego męża, Sławuś, i jego żona Aneczka. Byli tak serdeczni. Biło od nich nieopisane ciepło i radość. I to właśnie wtedy przyprowadzili mnie do Pana Jezusa, mówiąc mi o Bożym miłosierdziu. Od tamtej pory zaczęło się moje nawrócenie. I ostatnie. Byłam wtedy małą dziewczynką. Patrzyłam, jak dziadek klęka przy krzesełku do modlitwy. Robiłam to samo. Potem uczył mnie pierwszej kolendy. Niestety odszedł, kiedy miałam dziewięć lat. Później sama poszłam na pielgrzymkę. To wszystko dało mi wiary po dziś dzień. Teraz patrzę na Jezusa Miłosiernego w naszym sanktuarium i dużo słucham wspaniałego kaznodziei księdza Piotra Pawlukiewicza. Kochani, pomyślałem sobie, że muszę to z tych minutkowiczów postawić tu przed wami, po to, by pokazać, że czasem, kiedy my mamy takie doświadczenie, że chcąc przekazać wiarę, chcąc dać świadectwo komuś ze swoich bliskich w naszym domu, doświadczamy takiego zniechęcenia, mówiąc, to po prostu nie działa. Ja już nie umiem więcej, a moje dzieci odchodzą. Ja już nie wiem, jak mówić, to się z tym nikt nie liczy. Kochani, zobaczcie, że te kilka osób wspomina wydarzenia, które miały miejsce zasadniczo, kiedy byli mali. To dziadek, który klęczał przy stoliczku. To babcia Jadzia czy Natalia. To są te sytuacje, których my się nawet nie spodziewamy. Kochani, wierzę w to bardzo, że ten dzisiejszy dzień, kiedy myślimy o wielkich misjach, i to jest naprawdę dobrze, kiedy otrzymujemy świadomość, że to, co my robimy, jest naprawdę wielkie, nawet jak dajemy kawałek srebrnego łańcuszka, który już nie będzie wisiał nigdy na mojej szyi, bo to jest takie nic, to my mamy udział w tych wielkich misjach i kiedy my składamy ofiarę na misję, nawet jak ona jest niewielka, Jak może być wielka, to niech będzie, ale ta nawet najmniejsza ma udział w wielkiej misji. Ale ten dzień jest po to, żeby nam pokazać, że my jesteśmy jak mędrcy, którzy kiedy wracamy do swojej ojczyzny, do swojego domu, że tam mamy dawać piękne świadectwo. I nawet jak mamy takie wrażenie, że ono nie działa, to jest nieprawda. Świadectwo zawsze działa. Zawsze. Kochani, ten dzień jest naprawdę piękny. I Bóg wybrał go dla nas. I ważne jest, abyśmy zawsze przychodząc na Eucharystię, przyjmując od Boga tyle, ile umiemy i tyle, na ile zależy to od nas, abyśmy naszych bliskich kochali, abyśmy ich szanowali, abyśmy mieli cierpliwość, abyśmy mieli wyrozumiałość i abyśmy modląc się i przychodząc na Eucharystię, mieli świadomość, że nic nie jest bezowocne, ale że to wszystko przynosi owoc. Możliwe, że dzisiaj coś jest przed nami zakryte. Bóg to odkryje. Nie wiem, to chyba było ze cztery tygodnie temu, jak mama Magdy czytała od Magdy list. Niektórzy z was widzieli filmik, bo chyba też z dwa miesiące temu zbieraliśmy pieniążki na protezy nóg dla chłopca tam od Magdy. Jak zobaczyłem ten filmik i zobaczyłem tego chłopca najpierw siedzącego na kozetce bez nóg, a potem z tymi sztucznymi nogami, jak uczył się chodzić, to prawie się popłakałem. To to są te wasze pieniążki, mniejsze i większe. Bardzo wam dziękuję za to. Panie Jezu, przyjmując pokłon mędrców ze wschodu i wysyłając ich do ich krajów, pokazałeś nam i pokazujesz nam, że przyszedłeś do wszystkich ludzi. Panie, uczyń nas dobrym narzędziem w Twoich rękach i spraw, aby nasze świadectwo wydało w naszych rodzinach piękny owoc. I daj też, Panie, aby nasze modlitwy za misję i wszystkie nasze dary zostawały przez Ciebie pomnożone. I błogosław Magdzie, księdzu Wojtkowi i wszystkim świeckim i duchownym misjonarzom, księżom, siostrom, pielęgniarkom, lekarzom, wolontariuszom. Niech, Panie, wszystko, co robią, znajdzie uznanie u Ciebie i przyniesie konkretną pomoc innym.
Prosimy Cię o to, bo wierzymy, że nic bez Ciebie nie możemy, natomiast dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Ufamy Tobie teraz i przez wszystkie wieki wieków. Powstań.